Cześć, witamy na kanale naszej grupy modelarskiej. W dzisiejszych car tipach wykładzina flok. Pokażę, jak ja to robię. Generalnie stosowałem różne metody, ale wydaje się, że ta jest najbardziej optymalna i daje najlepsze efekty. Rozrabiamy sobie farbę w stosunku 1 do 2, czyli jedna jednostka farby, dwie jednostki rozpuszczalnika. Powinna to być farba jakaś emalia olejowa tego typu. Nanosimy aerografem obficie na miejsce, gdzie chcemy zrobić naszą wykładzinę. Tak jak widać na załączonym obrazku. Oczywiście kolor farby powinien odpowiadać kolorowi floka, który chcemy użyć na wykładzinę. U mnie jest to coś w rodzaju beżu, tak, będzie też jasny środek, więc sypiemy sobie flok. Oczywiście floki są różne, Yamamoto robi teraz floki. Tutaj mamy flok bodajże niemieckiego producenta. Sypiemy sobie, ja używam do tego zaparzacza do herbaty, dosyć dobrze się to sprawdza, jak widać. Sypiemy sobie dosyć też dużą ilość, żeby pokryć cały obszar, gdzie chcemy mieć zrobioną wykładzinę. Gdy mamy już dobrze pokryty flokiem nasz obszar wykładziny, zostawiamy to do wyschnięcia. Podobnie stosujemy, gdzie chcemy zrobić jakieś półeczki. Tutaj mam tylne siedzenie, gdzie robię tylną półkę. Tak samo oklejamy sobie miejsca, których nie chcemy pokryć. Nakładamy farbę obficie, sypiemy na to flok i zostawiamy to do wyschnięcia. Po wyschnięciu zsypujemy nadmiar floku w ten sposób, czepiąc tak delikatnie palcem. Nie dotykamy, żeby sobie nie uszkodzić tej wykładziny. Tak samo tutaj troszkę po boku i od tyłu, żeby to wszystko, co nam niepotrzebne, zleciało, ten nadmiar, którego już nie potrzebujemy. Reszta już nam się fajnie przykleiła i widać, że efekt jest dosyć, dosyć ciekawy. Po krótkiej chwili, nie wiem, powiedzmy 15-20 minut, jak już to doschnie lepiej, odklejamy sobie nasze maskowanie, tak żeby oczywiście nie uszkodzić naszej wykładziny. Tutaj widzimy tylna półeczka na siedzeniach. Są to siedzenia z Fiata 500, który ostatnio został wznowiony przez firmę Tamiya. Odklejamy sobie to delikatnie pensetą czy palcem. No i mamy taką właśnie półeczkę zrobioną, fajnie pokrytą flokiem, imitującą nam wykładzinę. Tak samo jeśli chodzi o wnętrze, odklejamy sobie nasze maskowanie tam, gdzie nie chcieliśmy zrobić wykładziny. Od dołu ja sobie pozostawiałem wszelkie dziurki patafixem, żeby też ta farba, z racji tego, że psikamy to obficie, nie podciekła nam gdzieś na podwozie, które już wcześniej miałem pomalowane w kolor bazowy, jeśli chodzi o tego Fiata. Odklejamy to wszystkie maskowania i tak w zasadzie będziemy mieli naszą wykładzinę gotową.
A tak prezentuje się efekt finalny naszej wykładziny. Myślę, że wygląda to całkiem fajnie. Wszystko mamy pokryte i będzie można składać środek. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Szukajcie nas na Facebooku, Grupa Modelarska Banzai Cars and Bikes. A jeśli chcecie zachęcać nas do tworzenia takich treści dla Was, zostawcie lajka, zostawcie suba. Nas zmotywuje to do dalszej pracy i pozwoli rozwijać ten kanał. Cześć!